Cześć, witajcie na kanale N X Arcade kropka P L. Dzisiaj kolejny unboxing paczki z Chin. E, ciekawe, co tu dojechało. Może jeszcze czegoś nie przetnę. Przez przypadek jest to paczka, w której zostały wsadzone mniejsze paczki. To jest to większa paczka. Tu są jakieś jeszcze dwie. Tu jest. Jeszcze coś tu jest. I chyba tyle. Jedziemy po kolei. Sam jestem ciekawy, bo zamówiłem dużo rzeczy. Odłożymy sobie to na bok. I nie wiem, co przyszło akurat w tym momencie. Dobra, tu już wiem, co będzie. Dobra. O, jest to ciężkie. Ok. Tutaj zamówiłem sobie przewody do kolejnych keypadów, ewentualnie kolejnych joysticków. Fajny, fajny jest przewód. Właśnie się zastanawiałem, czy przyjdą tak, jak zamówiłem dla Greybudy. Ten dla Greybudy zamawiałem w Polsce, ale jest ten sam, ten, to jest ten sam przewód. Kabelek. Ile mamy żył? Powinno być dziewięć. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. Jest dziewięć żył. D B dziewięć. Tych kabelków mam pięć. Gdzieś tam jeszcze miałem wcześniej, ale musiałem zamówić na Allegro, bo chciałem to już skończyć Krzychowi. Co tu jest? Coś miękkiego. Coś miękkiego. A, dobra. Kolejne trytytki. Nie ma więcej nic, nie ma. Dobra. Tym razem zamówiłem sobie żółte, żeby było po prostu biło po oczach. Są to te trytytki takie wielo, kilka razy możemy je użyć, wielokrotnego użytku, bo można je po prostu wsadzić. I tu mamy taki dzyndzel, wciskamy i po prostu nam się otwiera. Zamówiłem dwieście sztuk, powinno być, albo tu jest sto po pięćdziesiąt chyba jest. Nie, w jednym jest sto, czyli mamy dwieście sztuk. Na razie mi to wystarczy. Co tu mamy? A, tutaj mamy pewnie jakieś... Tu mamy małe kondens... Nie, mamy tutaj te oporniki chyba. Tak, bo zamówiłem kilka do następnego projektu. Będę musiał sobie sprawdzić. Czekajcie, bo wy nie widzicie. Są to naprawdę małe elementy. Tu jest, co to jest? Tu jest zapisane pewnie. sto pięćdziesiąt R to jest sto pięćdziesiąt ohmów. Tu jest zerówki. Simon kiedyś pytałeś o zerówki, właśnie zamówiłem. Tylko to jest w obudowie chyba sześć, tak, zero sześć sześćset trzy obudowa, czyli takie mniejsze. I tutaj mamy jeszcze dwieście dwadzieścia, dobra, czyli to już przyjechało, jest dobrze, bo będę tego potrzebował. Nie miałem akurat y, takich, jak tutaj Wam teraz pokazuję. Pyk, pyk. To jeszcze nie wszystko przyjechało. Dajemy na bok. Tu jest coś małego, pewnie też jakiś rezystor.
Albo i nie. Albo i tak. Tak, tu już nic nie ma. Tu mamy sto pięćdziesiąt amów. Aha, ale te są większe po prostu. Większa budowa, też ten sam ma pojemność, ale większa obudowa. A tutaj wiem, co tutaj jest. Bardzo ciekawa rzecz. Już Wam pokazuję, co to jest. Będzie się, będę się uczył chińskiego. Oczywiście to jest joke. Co to jakaś karteczka? Nie, to jest jakiś ten, czekajcie. Dobra, będę się uczył chińskiego. Jak widzicie, się tyle kupuje w tych Chinach, że trzeba się czegoś nauczyć. Kupiłem sobie taki dzienniczek ucznia. Od czego trzeba zacząć? Nie, żartuję. Jest to książka do właśnie, żeby sobie poukładać te moje rezystory. Rezystory, czy to będą czy oporniki, czy jakieś kondensatory właśnie w tych małych obudowach S M D. Po prostu wsadzamy sobie tutaj. Opisujemy sobie jakąś karteczkę, dajemy i mamy wszystko w jednej książce. Nie musimy tego szukać. Fajna sprawa, zobaczyłem to ostatnio na właśnie na Ali i mamy tych stron jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, oho, ho, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, jak dobrze naliczyłem, i mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czyli szesnaście razy dwanaście. Tyle możemy sobie zmieścić tutaj tych naszych rezystorów, czy kondensatorów S M D. A dobra, nie będę tego wkładał. Także coś takiego. Bardzo fajna, przydatna przede wszystkim rzecz. Opiszę sobie karteczka, czy tutaj z boku można gdzieś dać. A to można z jednej strony tylko dać, wsadzić, z tej nie można, już z tej drugiej strony. Ale bajka. Ważne, że będę miał taki oto sample book w książeczce. Taka trochę lipna, ale to nie chodzi o to, to nie będzie używane aż tak. Tu możemy to otworzyć, możemy sobie wyciągnąć. Gdzieś to widziałem na, na projekcie, który będę robił, gościu właśnie miał wszystko nie w takich koszulkach, tylko tak porozrzucane. I zacząłem coś szperać po AliExpress i właśnie przyczaiłem coś takiego. Myślę, że to wszystko fajnie pójdzie tutaj. Poukłada się, mam jeszcze tego więcej. Także super sprawa. Jeszcze przyjdzie fa-, bardzo, pa-, parę fajnych gadżetów. Także jeszcze coś na pewno będzie. Może będzie tak, że ten filmik nie wrzucę teraz, tylko jak przyjdą następne części, połączę go i będzie jeden większy filmik z unboxingu. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam. Na razie. Hej. Się nie pomyliłem, także jest to kolejna, kolejny dzień, czyli dzień po dniu. Nagrywam unboxing, bo doszły kolejne fanty i teraz chciałbym Wam je pokazać. Oczywiście wszystko jest z Chin. Tu tylko sobie powyciągam. Ta paczka została przez przypadek otwarta przez moją żonę, bo myślała, że ona coś zamówiła. Bo tu jest tego dużo.
Dobra, tak jak widzicie, jest dziureczka. Tu mamy trzy małe i coś jeszcze w środku, ale otwieramy najpierw chyba tą największą. Środko skalpel. Dobra. Tutaj mamy takie cążki z różnymi końcówkami. One są do ściągania na przykład, tak jak mamy w joysticku, czy tam jakichś innych śrubkach, różnych rzeczach, takich, jak to się nazywa, nie wiem jak to się fachowo nazywa, podkładek takich, co są złączone, trzeba złapać szczypcami i po prostu ściągnąć albo otworzyć, żeby po prostu je wyjąć. No i zamówiłem sobie takie szczypce, one mają tutaj trzy różne, cztery w sumie różne wymienne końcówki. Także to mi się na pewno przyda. Tu jeszcze jest jakaś mała paczka, tu jeszcze jest mała paczka, tu jest mniejsza, a tu jest duża. Tutaj już wiem, co tutaj będzie. Tutaj już nie mamy tak naprawdę nic. To na końcu sobie zostawimy, bo to jest coś, coś fajnego. A, już wiem, co tutaj jest. Bynajmniej czuję pod palcem. Tak. Tak, ale to sobie zostawimy, bo to będzie, bo to są dwie takie same rzeczy, bo to będzie do tej paczki większej. Zobaczymy, co tu jest. Tutaj mamy przewód do GameCube, do Nintendo sześćdziesiąt cztery, ponieważ zgubiłem gdzieś swój przewód. Nie wiem, zgubiłem, czy komuś dałem, nie wiem już teraz. Zamówiłem sobie taki oto przewód, że mamy GameCube, Nintendo sześćdziesiąt cztery, Cinch, ewentualnie S-Video, z tego względu, że ja mam monitor na S-Video i bardzo sobie chwalę ten, ten monitor. Jedziemy dalej. Szkoda mi go, a jest naprawdę fajny. Co my tutaj mamy? A, tu mamy dwie sztuki Raspberry Pi. Pi, Pi zero chyba, z tego co pamiętam. Tak, Pi Pico, przepraszam. Pi Pico. Tylko tu już jest w wersji z portem C. To będzie do następnego projektu. Co tu jest? Kurde, już nie pamiętam, co ja tam zamawiałem. Czy jakbym sobie odświeżył listę, to bym wiedział, co zamawiałem. Ale tu mamy chyba, dobra. Tu mamy elementy elektroniczne, ale to jeszcze będę Wam pokazywał. E, że się nie mylę, to są pamięci. Te pamięci będziemy wlutowywać do tego Pi Pico. Zobaczymy, czy to będzie Pi Pico, czy Pi zero, już nie pamiętam, jaka tam była wersja. Dobra, jedziemy z następną rzeczą. O, to jest też ciekawe.
e, z Bitfunksa, Bitfunk, Funk, Funks, ale jest ważne, że jest N X na, na końcu. Bitfunx. E, jest to plug and play auto S V A V siedemset dwadzieścia P cztery na trzy. Jest to adapter, który pozwoli mi podłączyć, powiedzmy, Nintendo sześćdziesiąt cztery pod H D M I. Nie wiem, jak to będzie się sprawdzać. Plasticzek, wyjście H D M I. Tu mam przełącznik chyba. Przełącznik czego? Aha, N T S C chyba, ale jest kompatybilne. Co tu jeszcze mamy? S-Video Composite. Nie wiem, o co to chodzi, ale dobra, będę musiał sobie poczytać o tym. Aha, dobra, bo to jest kompatybilne e, z Nintendo sześćdziesiąt cztery, z N E S-em, z Famicomem i Nintendo GameCube'em. Dlaczego tu jest napisane mini H D M I? Jak to nie jest mini H D M I, to jest zwykłe, zwykłe H D M I. Także no zobaczymy, jak to działa. No ja to sp-, mogę przetestować jedynie na Nintendo sześćdziesiąt cztery, ewentualnie na GameCube, bo mam. No chciałem, spróbowałem, wziąłem to na, na próbę, zobaczymy, może się to coś tam poprawi jakoś, jeżeli chodzi o... No łatwiej mi przede wszystkim podłączyć do monitora. Dobra, teraz zajmiemy się otworzeniem tych paczek. Dobra, o, tu już widać, co to będzie. Są to kontrolery do Nintendo sześćdziesiąt cztery, bo nie mam żadnego. Aha, to są dwie, dwie sztuki, troszkę pogięły się. Dobra, to dajemy na bok, to dajemy na bok. Dwa kontrolery N sześćdziesiąt cztery. Zobaczymy, czy jest coś co warte, ale że nie mam żadnego kontrolera, a oryginalne są drogie, a nie będę na tym jakoś tak długo grał. Zamówiłem sobie w kolorze bez, bez, bez koloru miałem powiedzieć, przeźroczystym. No i są przeźroczyste, bo już widzę. No powiem Wam, prezentuje się to no dobrze, no powiem, nie, nie ma co narzekać. Plastik nie jest jakiś tam jakiś taki lipowaty, nie skrzypi nic. Także będzie grane Made in China. Tu mam pomysł na to. Z początku nie wiedziałem, jak to wygląda. No to nie wiem, czy sobie tego nie wytnę. I oczywiście na drukarce trzy D sobie swoje logo walnę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No na razie taki pomysł był. Na samym początku, jak tylko to zobaczyłem, że to jest do wycięcia. Muszę zobaczyć, co jest w oryginalnym padzie. Tutaj pewnie Nintendo albo coś tam jest napisane. Także padzik, dwa, obydwa takie same. A tutaj do tego domówiłem jeszcze Kontroler paki, dwa. No, dwa kontrolery to dwa zamówiłem takie. Czy to pasuje? No i pasuje idealnie. No wygląda to dobrze. Kontroler pack. Made in Japan nawet napisane, także jest grubo. To, to, to nie ma nic wspólnego pewnie z Japan. Ale nie wygląda to źle. Tu jakoś można naklejkę sobie walnąć. Z ciekawości aż pewnie rozkręcę jeden, żeby zobaczyć, co to, co to jest. Także wszystko praktycznie już dojechało, co miało dojechać. Jeszcze zobaczę, czy ten też jest przeźroczysty. Powinien być, bo dwa były takie same. Tak, jest dwa. Naprawdę za niewielkie pieniądze. Dwa padziory. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. No niestety, ale nie mam. Już ja kiedyś miałem kontroler oryginalny. Może gdzieś tam pewnie jeszcze jest jakiś pudełku, ale po przeprowadzce trochę rzeczy gdzieś tam może w piwnicy jeszcze jest. Może już nie mam, nie wiem, nie pamiętam po prostu, dlatego zamówiłem. Także mamy dwa pady. Tu mam jeszcze jedną, bo zamówiłem dwie, dwie części tego, tego paka. To jest drugi kontroler pack do Nintendo sześćdziesiąt cztery. Także jak już zauważyliście, króluje tutaj Nintendo. A to dlatego, że będziemy coś ciekawego działać. Bynajmniej ja będę tworzył sobie karta do Nintendo sześćdziesiąt cztery, ale jeszcze przyjadą dwie rzeczy, ale to już całkiem y, gdzieś później, także ten filmik już pewnie poleci na sieć. Także kilka ciekawych rzeczy, tak jak widzicie. Mam nadzieję, że to wszystko będzie jakoś działać. No i będziemy coś testować także. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, N X Arcade kropka P L. Hej!